Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołał go wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, mam dwie takie sprawy do was, prośbę i prośbę. Pierwsza prośba to jest tak, bardzo was proszę, żebyście się nie obrazili na mnie dzisiaj, bo ja wam, to znaczy nie, ja chcę nam, nam, bo sobie też, tak trochę dowalić. Wiecie, o co chodzi, nie? Druga sprawa, możecie powiedzieć tak, co on, co on jada, że rymem gada, bo dzisiaj takie Słowo Boże się zrymowało w niektórych sytuacjach, więc bardzo proszę o wyrozumiałość, ale to jest nawet dość ciekawe. Słuchajcie, dlaczego ja mówię, żebyście się nie obrazili na mnie? Chciałoby się powiedzieć, co? siódmego września, niedziela jak niedziela, jutro ósme narodzenie, tak jak Matki Bożej. Zobaczcie, narodzenie Matki Bożej, my to nazywamy Matką Bożą Siewną. Matka Boża idzie siać. Wszystko ginie. Wszystko. Słuchajcie, chciałoby się powiedzieć tak, że w Luzinie, taka wielka parafia, gdzie msza święta dożynkowa. Zobaczcie, dożynki, dziękczynienie Panu Bogu za plony. Na mszy świętej garstka.
Ale na festynie tysiące. Bo jakiś zespół przyjechał. Ktoś tam zaczął grać, bo tam wódka z piwem, frytki i tak dalej. Dziękujemy Panu Bogu. Dlatego mówię, nie obraźcie się dzisiaj, ale zwróćcie uwagę, tak sobie tam siedzę, bo mogłem to zrobić, bo już, bo to już jest trzecia msza. Naprawdę mógłbym policzyć, ja sobie się trzydzieści osób, tylko gdzie są gospodarze? Nie. No przecież gospodarze są. Innych nie ma. Bo niech gospodarze dziękują. Ja nie jestem rolnikiem. Czyżbym nie jadł chleba? Kochani, możemy sobie gadać, możemy sobie mówić. Bez Bożego działania nie byłoby żniwowania. Wystarczy, że Pan deszczu za dużo ześle albo słońcem przypali i już będziemy głodowali. Idź, idź na zbożowe pole, uklęknij, uklęknij w ręku z kłosami, ucałuj je i Bogu podziękuj za nie. Tak bym powiedział. To cud. Zobaczcie, to cud, że z ziarna, które rolnik zasiewa, chleb powstaje, który kapłan na ołtarzu daje. I możemy dalej mówić, możemy dalej mówić, możemy się zastanawiać. Właściwie jakie to jest, o co tu chodzi, dziękczynienie i błogosławieństwo. A zobaczcie, wystarczyłoby, żeby tylko tego deszczu zabrakło. Tegoroczne żniwa za nami wprawdzie, ale niewielu pamięta, niewielu pamięta, chociaż właściwie tutaj jest taka grupa, nawet zespół powiedział, że oni pamiętają, chociaż są z miasta, ale oni pamiętają żniwa, bo gdzieś tam pewno u babci i dziadka bywali. Dzisiejsze gospodarstwa, dzisiejsze gospodarstwa są wyposażone w maszyny pomagające rolnikom w pracy, ale chciałoby się powiedzieć, że prawdziwych żniwiarzy już nie ma. I nie chodzi o to, że nie chcemy, by rolnikom było lżej. Nie. Chcę powiedzieć, że żal, żal dawnej solidarności, żal dawnej jedności, jedności i miłości między ludźmi. Czy ty wiesz, o czym mówię?
Bo zobaczcie, dawniej ludzie sobie pomagali. Raz u nas, potem u sąsiada, a trzeba jeszcze pomóc tamtym, bo sobie nie radzą, bo nie mają tyle rąk do pracy. Trzeba szybko zeżniwić, żeby też mieli. Żal ludzkiej solidarności. Czyżby znaczyło to, że w dwudziestym pierwszym wieku nie ma tych wartości? Nie, to nie tak. Ale ludzie jakby się zmienili, o czymś zapomnieli. Dawniej w czasach naszego dzieciństwa ludzie jakoś inaczej żyli. Biedniej? Tak, zdecydowanie biedniej. Na pewno, ale chyba szczęśliwiej. Umieli dostrzegać znak, znaki. Gospodarz wiedział, że jak dym z komina leci wysoko, to będzie ładna pogoda, a jak żurawie wrzeszczały, to deszcz na horyzoncie. Oni potrafili te znaki rozpoznawać. Natura dawała wskazówki gospodarzom. Ludzie nie umieli przejść obojętnie obok krzyża. Mężczyźni zdejmowali czapki, a kobiety pochylały głowy, cicho szepcząc słowa modlitwy. Tak było dawniej. Czy dzisiaj zdejmiesz czapkę przed krzyżem? Może inaczej. Czy dzisiaj ukłonisz się Chrystusowi, którego niesie ksiądz w Najświętszym Sakramencie? Do chorego chociażby, gdy idzie. Żniwiarze. Żniwiarze, zaczynając pracę, kiedyś szeptali modlitwę: Boże, z Twoich rąk żyjemy, choć naszymi pracujemy. My Ci damy trud i poty, Ty nam dawaj, uro-, daj urodzaj złoty. Słowik śpiewał razem ze żniwiarzami, kiedy ranne wstają zorze, w imię Twoje zaczynamy. W imię Twoje zaczynamy pracę, Boże. Potem czas odpoczynku i wspólnego na polu posiłku. Pamiętasz? Pamiętasz te nasze kany z mlekiem, z kawą, z kawą zbożową, mlekiem zalane? I chleb w szkole. Pamiętasz? Hmm? Ciekawe, prawda? Jakoś ser był bielszy, miód słodszy, zapach chleba niepowtarzalny. A ci, co z miasta, gdy, gdy przy robotnikach przechodzili, zawsze szczęść Boże w pracę wołali.
Ale dziś już jest inaczej. Ci, którzy z miasta przybyli, na wioskę się wprowadzili, przeszkadza im, bo im śmierdzi, bo rolnik obornik wywiózł. Trzeba donieść odpowiednim władzom, że ich święty spokój zakłócają, bo to kogut za głośno, za głośno pieje, albo perniczka się drze. Przeszkadza im. Ale przecież mogli zostać w mieście. Po co przyszli na wieś? Ty się dziwisz temu, co mówię? Bo tak jest. Po prostu tak jest. Dzieci szczęśliwe po polu biegały, maki i modraki zbierały, z którymi do najbliższej kapliczki, do Matki Bożej biegały. Dałeś kwiatka Matki, Matce Bożej? Chociażby tego z ogródka. Może nie przy kapliczce, a może pod krzyżem. Pod krzyżem. Hej, ksiądz, co ty gadasz? To przecież nie jest nasz krzyż. To tamtej rodziny, to oni go sobie postawili, niech o niego teraz dbają. Też tak można. Ale się pytam, czy postawiłeś kwiatka z ogródka twojego Matce Bożej przy krzyżu czy przy kapliczce? Boli trochę, prawda? A ludzie? Ludzie pszenicę żali, bo z niej chleb mieli i chleb mieć chcieli. Część pszenicy na komunikanty przeznaczali, bo każdego dnia Ojcze Nasz do Boga wołali. Słowa chleba naszego powszedniego ufnie wypowiadali, bo w Jezusie ufność pokładali. Jak wspominam tamte czas, tamte czasy, to sam siebie pytam, skąd tyle wiary i siły, siły mieli. Wieczorami o modlitwie nie zapominali, bo że siły na jutro potrzebowali, doskonale o tym wiedzieli. Kochani, chcę was zapytać dzisiaj, chcę was zapytać, czy wiecie, że na waszych oczach co roku wydarza się cud? Cud Boży rozmnożenia chleba. Bóg Bożego, bez Bożego działania nie będzie żniwowania. Wystarczy, że Pan deszczu za dużo ześle, już koniec. Wystarczy, że susza będzie. Czy ty pokładasz nadzieję w Bogu?
Czy ty pokładasz nadzieję w Bogu? Czy Bóg jest dzisiaj ważny dla ciebie? I zobacz, w tym białym chleb, chlebie, ten, ten to cud, cud, że z ziarna, które rolnik zasiewa, chleb powstaje, który kapłan na ołtarzu ofiaruje, a Bóg go przyjmuje. Gdy ksiądz ten chleb konsekruje, Bóg na ołtarz wstępuje. W małej kruszynie chleba. W małej kruszynie chleba Pan się ukrywa, by nakarmić swój lud, co doświadczenia rozmnożenia, z doświadczenia chleba się cieszy. Z czym się, z czym nam się dzisiaj kojarzy chleb? Z czym nam się kojarzy dzisiaj chleb? W kościele z tabernakulum, na ulicy z samochodem z napisem pieczywo, piekarnia, w niektórych domach ze znakiem krzyża na bochenku. Wow, co ty gadasz? Jaki krzyż na bochenku chleba? Ale tak było. Zawsze żegnali chleb w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, na imię Boże. Ten krzyżyk był zawsze postawiony. Jest też smutny obraz chleba. Smutny obraz chleba, gdy widzimy go w śmietniku. Bogaci jesteśmy my, chrześcijanie, prawda? Chleb w śmietniku wywalony. Czym jest głód chleba? Już nie pamiętamy, ale przecież braku ciągle doświadczamy. Braku. Ale czego? Dziś może mamy chleba pod dostatkiem, ale braku nam bliskości i zwykłej ludzkiej życzliwości. Tego nam brakuje. Dzisiaj się odgradzamy, odgradzamy się, budujemy wysokie płoty, sadzimy tuje dookoła, by nas nikt nie widział, by sąsiad nam nie zaglądał. My nie chcemy drugiego człowieka dzisiaj. Taka jest prawda, moi kochani. Brak miłości, brak solidarności, brak jedności. Jednak jak nie uszanujemy chleba naszego powszedniego, to nie będziemy mieli niczego. Chleb w śmietniku. Uszanuj chleb. Zwróć uwagę, jak wejdziesz do domu, gdzie pachnie świeżym chlebem, to czujesz się jak w domu, spokojny i bezpieczny. Tak się czujesz. Chleb, chleba powszedniego Daj nam, Boże, dzisiaj. Dlaczego straciliśmy tęsknotę za chlebem, w którym jest Chrystus? Pewien malarz namalował ostatnią wieczerzę na suficie małej kapliczki. Oglądający zobaczyli, że Judasz nie miał twarzy. Malarz wyjaśnił, że Judasz nie wszedł w komunię z Jezusem. Jego serce nie połączyło się z Panem. Jeżeli nie przyjdziesz, jeżeli nie przyjdziesz na łamanie chleba na ołtarzu, na ołtarzu Pana, to nie będziesz miał wyrazu twarzy dziecka Bożego. Zobacz, nie będziesz miał wyrazu twarzy dziecka Bożego. Będziesz jak bez twarzy. I pomyśl, mimo to zobaczcie, możemy się jeszcze cieszyć tutaj u nas, że jeszcze ci ludzie chodzą, ale coraz kościoły są coraz bardziej puste. Opuszczamy Eucharystia, Ewangelia, Msza Święta, już nam nie, już jej nie potrzebujemy, bo wydaje się, że nam Bóg do szczęścia niepotrzebny. Ale to jest zbyt proste, zbyt łatwe. Bóg niepotrzebny. Słuchajcie, tak bardzo zachęcam do przyjmowania Komunii Świętej nawet w tygodniu. I proszę Cię, proszę Cię, nie mów, że nie masz czasu, że pracujesz, bo jak tak mówisz, to pozbywasz się twarzy. Przecież dziś, dziś nie jest problemem dojechać na mszę świętą, gdzie zawsze usłyszysz, gdzie zawsze usłyszysz słowa bierzcie i jedzcie. Więc bierz za darmo. Bierz za darmo, Bóg ci to daje, żebyś mógł dojść do nieba. Panie dobry jak chleb, Panie dobry jak chleb, daj nam chleba powszedniego, byśmy nie cierpieli głodu fizycznego, ale i nie daj nam doświadczyć, nie daj nam doświadczyć samotności, złorzeczenia, braku miłości, braku solidarności. Panie, ochroń nas przed tym, byśmy tego nie doświadczali, byśmy się otworzyli na drugiego człowieka, byśmy się otworzyli na Twoje działanie, Jezu, na Twoje błogosławieństwo. I wtedy będziemy szczęśliwi. Bo jak mówią starzy ludzie, bez, pro, bez Boga ani do proga. I słuchajcie, na samym początku powiedziałem, żebyś się nie obraził na to, co mówię.
Ale tak naprawdę jest. Zobaczcie, godzina jedenasta trzydzieści, ta świątynia jest zawsze nabita. Wszystkie ławki są zajęte, boki stojące. A dzisiaj pustki, bo proboszcz ogłosił w zeszłą niedzielę, że o wpół do dwunastej będzie zespół i będzie msza święta dożynkowa, dziękczynienie. Jeżeli ja nie chcę dziękować Panu Bogu za to, co dostaję, to już jest wielka tragedia. Powiedzcie to swoim w domu. Jak to wygląda, jak to jest. Jeszcze jest czas, ale bym powiedział inaczej. Znaki czasu nadchodzą. Obyśmy nie płakali i oby nie było za późno. Życzę jedności, miłości i solidarności. Tak jak dawniej. Biedniej, szczęśliwiej, radośniej, ale przynajmniej w miłości z tymi najbliższymi chociażby. Amen.